Cześć, z tej strony Tomek, a dzisiaj tylko krótkie przypomnienie tego, że już w najbliższą sobotę trzeciego sierpnia nasze jedenaste Bielsko-Bialskie spotkanie zegarkowe. Wszystkie informacje podlinkowane w opisie. Serdecznie przypominam, zapraszam, jeżeli macie możliwość, no to wpadajcie, jestem przekonany, że będzie fajnie. I to właściwie tyle, taka mała przypominajka. A przy okazji przyszły paski, jakieś dwa nowe, które kupiłem w The Cheapest NATO Straps. To je mogę pokazać. To tyle. Do zobaczenia w sobotę. Cześć!